Czy zdarzyło ci się obudzić w środku nocy z niewytłumaczalnym uczuciem, że coś jest nie tak? A może doświadczyłeś tak niesamowitego ciągu problemów, że miałeś wrażenie, jakby jakaś niewidzialna siła działała przeciwko tobie? Jeśli myślisz, że to tylko zbieg okoliczności, koniecznie musisz poznać historię przedsiębiorcy Ricardo Mendesa. W ciągu zaledwie trzech miesięcy stracił wszystko, co miał, aż odkrył, że znajdował się pod silnym atakiem duchowym. Dziś, po uzyskaniu pomocy od renomowanego egzorcysty ojca Winstona Cadina, nie tylko odzyskał swoje życie, ale stał się również wzorem w dziedzinie ochrony duchowej dla innych przedsiębiorców. Mało kto wie, że nawet najbardziej luksusowe i na pozór bezpieczne miejsca mogą być areną intensywnych bitew duchowych. I co najbardziej szokujące, według ojca Cadina aż dziewięćdziesiąt procent ludzi jest całkowicie bezbronnych wobec takich ataków. Z jednego zaskakującego powodu – po prostu nie wiedzą, jak się odpowiednio chronić. Ale oto dobra wiadomość. Nie musisz być egzorcystą ani posiadać specjalnych mocy, aby stworzyć skuteczną ochronę duchową. W rzeczywistości prawdopodobnie już masz w domu niektóre z najpotężniejszych elementów ochrony. Wystarczy tylko nauczyć się, jak właściwie ich używać. W tym ekskluzywnym materiale pokażę Ci krok po kroku, jak działa zestaw błogosławieństw opracowany przez ojca Cadina, metoda, która pomogła już ponad dziesięć tysiącom osób zabezpieczyć się przed atakami duchowymi. To nie jest zwykły zestaw przedmiotów religijnych, lecz kompletny system ochrony, łączący święte elementy o wielowiekowej tradycji z nowoczesnymi technikami ich stosowania. Przygotuj się na odkrycie tajemnic ochrony duchowej, które dotąd były znane jedynie doświadczonym egzorcystom. W świecie, w którym bitwy duchowe stają się coraz bardziej intensywne, modlitwa i boska ochrona są podstawą dla każdego człowieka. Ceniony egzorcysta, ojciec Winston Cadin, opracował praktyczne podejście, które pomogło niezliczonym osobom zachować bezpieczeństwo duchowe. Zestaw błogosławieństw. Tak jak podróżny nie wyrusza w drogę bez dokumentów, tak chrześcijanin, według nauk ojca Cadina, nie powinien opuszczać domu bez swojej duchowej ochrony. Kiedy myślimy o świętych i ich życiowych historiach, zauważamy, że zawsze nosili przy sobie przedmioty służące adoracji i ochronie duchowej. Zestaw błogosławieństw opiera się na tej samej starożytnej mądrości, gromadząc święte elementy, które można łatwo przechowywać w małej torbie lub kosmetyczce. To jakby przenośny ołtarzyk, pozwalający na utrzymanie aktywnej duchowości, nawet z dala od domu, podczas podróży służbowych czy rodzinnych wakacji.
Podczas swoich pielgrzymek po świecie i prac związanych z uwalnianiem ludzi od złych wpływów, ojciec Kadin zauważył, że wiele osób czuje się szczególnie bezbronnych, kiedy opuszcza swoje znajome środowisko. Słuchając spowiedzi licznych wiernych, zrozumiał potrzebę stworzenia praktycznego i skutecznego zestawu, który zapewniałby duchowy komfort w każdej sytuacji. To jakby niewidzialna tarcza, która dzięki medytacji i wierze pozwala na bezpośrednie połączenie z tym, co boskie. Podczas konferencji o duchowości w Rzymie, we Włoszech, ojciec Kadin podzielił się wyjątkowym doświadczeniem, które miało miejsce w luksusowym hotelu pięciogwiazdkowym w Dubaju. Było około trzeciej nad ranem, kiedy poczuł niepokojącą obecność w swoim pokoju. Ponieważ zawsze nosił przy sobie swój zestaw ochronny, natychmiast rozpoczął codzienną modlitwę, skrapiając cztery rogi pokoju wodą święconą, trzymając mocno różaniec w dłoniach. To, co wydarzyło się później, było prawdziwym świadectwem potęgi wiary. Przedmioty w pokoju zaczęły drżeć, a światła migać, jednak ojciec, przyzwyczajony do takich manifestacji podczas swojej pracy ewangelizacyjnej, zachował spokój i kontynuował swoją prywatną mszę. Wziął krzyż ze swojego zestawu i z duchową autorytetą nakazał tej złej obecności odejść. Temperatura w pokoju, która wcześniej gwałtownie spadła, wróciła do normy w ciągu kilku minut. To wydarzenie podczas jego międzynarodowej pielgrzymki jest potężnym przykładem znaczenia duchowego przygotowania. Jak sam ojciec często powtarza podczas spowiedzi, zło nie wybiera dogodnej godziny, aby się pojawić, ale my zawsze możemy być gotowi, by z nim walczyć. Ten przypadek stał się jednym z najbardziej symbolicznych w jego posłudze uwalniania, pokazując, że nawet najbardziej luksusowe miejsca nie są wolne od duchowych bitew. Tak jak lekarz potrzebuje swojego stetoskopu, a kucharz swoich noży, tak zestaw ochrony duchowej zawiera niezbędne narzędzia, które każdy chrześcijanin powinien znać. Woda święcona, podstawowy element obecny w Kościele od jego początków, działa niczym niewidzialna tarcza, zapewniając natychmiastową ochronę dzięki modlitwie i wierze. Do tego dochodzi sól święcona, będąca potężnym środkiem oczyszczającym przestrzeń, często używana w rytuałach adoracji i duchowego oczyszczania. Olejek święcony, znany również jako olej namaszczenia, niesie ze sobą wielowiekową tradycję uzdrawiania i ochrony. W chwilach medytacji lub trwogi niewielka ilość naniesiona na czoło może przynieść ogromny duchowy komfort. Krzyż i różaniec z kolei są niczym duchowe anteny, które bezpośrednio łączą nas z boskością. Nic dziwnego, że wielcy święci, tacy jak ojciec Pio, nigdy się z nimi nie rozstawali.
Świece poświęcone uzupełniają zestaw, przynosząc światło zarówno dosłowne, jak i metaforyczne w chwilach duchowej ciemności. Aby zestaw był jeszcze bardziej skuteczny, można wzbogacić go o dzwonki święcone, których dźwięk tradycyjnie odstrasza negatywne energie, oraz małą książeczkę z modlitwami na chwilę duchowych pielgrzymek. Dodatkowo można dodać szkaplerz, będący szczególnym aktem oddania się Matce Bożej, jako dodatkową warstwę ochrony. Warto zauważyć, że każdy z tych elementów ma swoje specyficzne zastosowanie, tworząc swoistą duchową apteczkę podręczną. Każdy przedmiot z instrukcją i skutecznością potwierdzoną przez tradycję Kościoła. Prawdziwa siła zestawu ochronnego nie tkwi jednak wyłącznie w jego fizycznych komponentach, lecz przede wszystkim w wierze osoby, która z niego korzysta. Jak mawiała święta Teresa z Awili, wielka mistrzyni duchowości, modlitwa jest bezpośrednim kanałem łączącym nas z boskością, a w połączeniu z sakramentaliami staje się jeszcze potężniejsza. To jak klucz otwierający duchowe drzwi, który jednak musi być użyty z przekonaniem i prawdziwym oddaniem. Aby maksymalnie zwiększyć skuteczność tych świętych narzędzi, kluczowe jest pozostawanie w stanie łaski uświęcającej poprzez regularną spowiedź i częsty udział w mszy świętej. Ojciec Kadin porównuje to do baterii, która musi być stale doładowywana. Im bardziej zbliżamy się do sakramentów, tym silniejsza staje się nasza duchowa ochrona. Na przykład cotygodniowa adoracja Najświętszego Sakramentu lub udział w grupie medytacyjnej mogą znacząco wzmocnić naszą więź z Bogiem. Autentyczna wiara objawia się nie tylko w chwilach formalnej modlitwy, lecz w każdym aspekcie naszego życia. Może to być coś tak prostego, jak uczynienie znaku krzyża wodą święconą przed wyjściem z domu, odmawianie różańca w drodze do pracy, czy mentalna pielgrzymka do ulubionych świętych w momentach trudności. Ważne jest, by stale podtrzymywać płomień wiary, karmiąc go szczerymi i regularnymi praktykami duchowymi. Podróżowanie z zestawem ochrony duchowej jest równie istotne jak zabranie ze sobą dokumentów osobistych, przypomina ojciec Kadin. Cenną wskazówką jest przechowywanie tych świętych przedmiotów w osobnej małej kosmetyczce, gdzie różaniec i krzyż zawsze będą łatwo dostępne. Po dotarciu do hotelu pierwszym krokiem powinna być modlitwa ochronna oraz skropienie wodą święconą czterech rogów pokoju, aby stworzyć atmosferę sprzyjającą medytacji i spokojnemu odpoczynkowi. W sytuacjach zagrożenia duchowego reakcja musi być szybka i pewna, jak u dobrze wyszkolonego żołnierza, który doskonale wie, gdzie znajduje się każde jego narzędzie. Dlatego kluczowe jest opanowanie podstawowych modlitw ochronnych. Ojciec Kadin zaleca zawsze mieć przy sobie mały zbiór modlitw na różne okazje. Podczas pielgrzymki lub dłuższej podróży warto ustalić regularne momenty adoracji, wykorzystując przedmioty z zestawu i tworząc stałą rutynę ochrony duchowej.
Regularna spowiedź i uczestnictwo we mszy świętej to praktyki, które wzmacniają skuteczność zestawu, ale w chwilach, gdy nie można być w kościele, sakramentalia z zestawu mogą zapewnić natychmiastowy duchowy komfort. Szczególna rada ojca Kadina to prowadzenie dziennika ewangelizacyjnego razem z zestawem. Zapisywanie doświadczeń i łask nie tylko wzmacnia osobistą wiarę, ale również może stać się świadectwem dla innych, którzy poszukują ochrony duchowej. Jednym z najważniejszych odkryć dla wielu wiernych jest zrozumienie, że nie trzeba być kapłanem, aby odmawiać modlitwy ochronne i uwalniające. Jak wyjaśnia ojciec Kadin, każdy ochrzczony otrzymuje od Boga duchowy autorytet, który można wykorzystywać poprzez modlitwę i szczerą wiarę. To jak posiadanie klucza bezpośredniego dostępu do boskości, nie do przeprowadzania egzorcyzmów, które są zastrzeżone wyłącznie dla upoważnionych kapłanów, lecz do wzywania ochrony i błogosławieństw dla siebie i swoich bliskich. Podczas swoich lat posługi ojciec Kadin nauczał prostych, ale niezwykle skutecznych technik modlitwy, które może stosować każdy wierny. Na przykład podczas porannej medytacji można wykonać prosty rytuał ochronny, używając różańca i wody święconej, tworząc duchową tarczę na cały dzień. W chwilach osobistej adoracji można połączyć różne elementy zestawu, takie jak świece poświęcone i krzyż, tworząc tymczasowy ołtarzyk, który stanie się punktem centralnym modlitwy. Dobrze ukierunkowana duchowość świeckich może być siłą zdolną do przemiany społeczeństwa. Dzięki regularnej spowiedzi i aktywnemu uczestnictwu w życiu Kościoła wierni stają się prawdziwymi duchowymi wojownikami, zdolnymi do wnoszenia światła w najbardziej mroczne miejsca. Ojciec często podkreśla, że pielgrzymka nie musi być fizyczna. Może być codziennym momentem spotkania z sakrum, wykorzystującym narzędzia, które Bóg oddał w nasze ręce. Czy potrafisz sobie wyobrazić, jak inne byłoby twoje życie, gdybyś miał tę duchową ochronę od samego początku? Ile trudnych sytuacji mogłoby zostać unikniętych? Ale nie martw się, najlepszy moment, aby zacząć, to właśnie teraz. Jak widzisz, stworzenie swojego zestawu błogosławieństw nie jest jedynie kwestią duchowego bezpieczeństwa, ale także aktem miłości własnej i troski o bliskich. Zastanów się przez chwilę. Ile warta jest twoja duchowa harmonia? Ile warta jest świadomość, że ty i twoja rodzina możecie spać spokojnie, wiedząc, że jesteście chronieni? Ojciec Kadin często mówi, że ochrona duchowa to niczym niebiańska polisa ubezpieczeniowa. Musisz ją mieć, zanim pojawią się problemy. Dlaczego więc nie zacząć już dziś?
Weź kartkę papieru i zapisz przedmioty, które już masz w domu i które mogą stać się częścią twojego zestawu. Możesz być zaskoczony, jak wiele z nich już posiadasz. Ale to nie wszystko. Jeśli chcesz zgłębić swoją wiedzę o duchowej ochronie i nauczyć się zaawansowanych technik uwalniania, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień. Co tydzień publikujemy ekskluzywne treści o duchowości z udziałem egzorcystów i specjalistów od uwolnień. Podziel się w komentarzach, które elementy zestawu błogosławieństw już posiadasz i razem stwórzmy silniejszą, duchowo chronioną społeczność.